Cześć! Właśnie wyszedł nowy snapshot dwadzieścia W czterdzieści sześć A. Nie dodaje on wiele nowości, ale i tak myślę, że warto jest go wam zaprezentować. Pamiętajcie o łapce dla zasięgu, tymczasem zaczynamy! Dodano puch śnieżny. Każdy byt, który do niego wejdzie, tonie w nim. Teksturą różni się trochę od zwykłego bloku śniegu. Otrzymujemy go, klikając na niego wiadrem. Wtedy dostajemy wiadro śniegu. Aby go gdzieś postawić, klikamy na to miejsce. Co ciekawe, możemy go również otrzymać, zostawiając pusty kocioł na zewnątrz w czasie śnieżycy. Będąc w śnieżnym puchu, otrzymujemy efekt zamarzania, który co kilka sekund zadaje nam obrażenia. Bez niszczenia bloku puchu nie możemy się z niego wydostać. Zakładając na siebie skórzane buty, otrzymujemy możliwość wydostania się z puchu, a nawet chodzenia po nim. A zakładając na siebie całą skórzaną zbroję, całkowicie eliminujemy efekt zamarzania. Kolejną jego ciekawą funkcją jest to, że gasi on wszystkie płonące byty. W skrócie, kiedy się palimy, możemy do niego wejść, aby ugasić płomienie. Możemy go również postawić w nederze, co jest jego sporym plusem. Wszystkie rzeczy z poprzedniego snapshota mają teraz swoje polskie nazwy. Zmieniono tekstury rzeczy dodanych w pierwszym snapshocie. W prawie wszystkich nie są to znaczne zmiany, oprócz w sakiewce. Tu zmiana jest bardzo duża. Także to już wszystkie najważniejsze rzeczy dodane w tym snapshocie. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Trzymajcie się i cześć!